W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy porozmawiać troszkę o temacie tabu, który dość często przewija się w internecie, a mówimy tutaj o opłacalności inwestycji fotowoltaicznej. Dziś postaram się Państwu przedstawić kilka takich ciekawostek, kilka faktów, na które warto zdecydowanie zwrócić uwagę. Myślę, że dla każdego domownika, który zajmuje się opłatami, łatwo zauważyć wciąż rosnącą tendencję wzrost cen za energię elektryczną. Tylko w tym roku doszła tak zwana opłata mocowa. Wiele podwyżek zależnych jest od dyrektyw unijnych, które z miesiąca na miesiąc wchodzą w życie. W dużej części mówimy o wzroście cen za emisję C O dwa. Jak dobrze wiemy, polska energetyka w głównej części opiera się na kopalniach węglowych. Kopalnie węglowe, jak wiadomo, niosą ze sobą wysoką emisję C O dwa. Jeżeli chodzi o aktualną cenę za energię elektryczną, średnio jest to około sześćdziesięciu pięciu groszy za jedną kilowatogodzinę. Jest to pierwsze zagrożenie, na które warto zwrócić uwagę. Druga istotna sprawa, na którą powinniśmy zwrócić uwagę, to ogólna sytuacja geopolityczna oraz gospodarcza i mówimy tutaj o rynku globalnym. W danym momencie spotykamy się z dość dużymi wzrostami cen materiałów budowlanych, jak i niebudowlanych. Czasami mówimy nawet o dwustuprocentowych zwyżkach. Niestety rynek fotowoltaiczny, jak i sama branża fotowoltaiczna również odczuła te podwyżki. Mówimy tu między innymi o podwyżce srebra. Srebro, żeby tutaj dobrze to ująć, jest jednym z elementów modułów fotowoltaicznych, więc wzrost srebra, wzrost ceny za moduły. Mówimy też o wzroście ceny za miedź. Miedź równa się okablowanie. I ostatnią taką zwyżką, która dość mocno odczuła fotowoltaika, to wzrost ceny stali. Konstrukcje nośne, takie jak mamy z tyłu za sobą, w głównej części skonstruowane są ze stali, która, tak jak wcześniej wspomniałem, również urosła. Kiedy będzie taniej? No niestety najprawdopodobniej taniej nie będzie. No i są to właśnie dwa główne zagrożenia, na które powinniśmy zwrócić uwagę, patrząc na opłacalność inwestycji. Oczywiście nie mówimy tylko o samych negatywnych aspektach, czas przejść do tych pozytywnych, które oczywiście też są i mówimy tutaj przede wszystkim o instrumentach finansowych, z których możemy skorzystać, inwestując w taką instalację fotowoltaiczną. Są takie dwa instrumenty. Po pierwsze mówimy o dotacji Mój Prąd trzy zero. Jest to dotacja z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, która gwarantuje nam dodatkowe trzy tysiące złotych poniesionych kosztów na instalację fotowoltaiczną. Oczywiście trzeba złożyć odpowiedni wniosek, nie jest to trudne. Ja zawsze osobiście porównuję to do założenia konta na Facebooka. Większość osób sobie na spokojnie z tym poradzi. Drugim instrumentem finansowym, z którego warto skorzystać i z którego powinniśmy przede wszystkim skorzystać, ponieważ mamy taką możliwość, jest to ulga termomodernizacyjna, która wynosi siedemnaście procent kosztów inwestycyjnych. Mówimy tutaj o uldze odliczanej od podatku dochodowego. Oczywiście mamy jeszcze inne instrumenty finansowe, jako uldze rolnej, ale na potrzeby tego filmu nie chcielibyśmy tak mocno się w to wgłębiać, ponieważ chcielibyśmy się skupić głównie na instalacjach domowych. Ok, więc jak już powiedzieliśmy o zagrożeniach, jak i powiedzieliśmy o pewnych pozytywnych aspektach em, wejścia w taką instalację fotowoltaiczną chcielibyśmy poruszać jeden minimalny przykład, żeby pokazać, że taka opłacalność inwestycji jest w rzeczywistości. I teraz załóżmy, że mówimy o instalacji dziesięć kilowatów peak. Oczywiście mówimy o mocy instalacji około dziesięć kilowatów peak i załóżmy, że koszt takiej inwestycji to jest trzydzieści pięć tysięcy złotych. Tu widać kwotę. <laughs> Ok, tak jak wcześniej wspominałem, koszt jednej kilowatogodziny w Polsce jest to średnio około sześćdziesięciu pięciu groszy kilo, za kilowatogodzinę. Więc w przypadku rachunku za czterysta pięćdziesiąt złotych będziemy mieli zużycie około dziewięć tysięcy kilowatogodzin. No i rocznie takie opłaty będą wynosiły, i tu muszę sobie policzyć, pięć tysięcy czterysta złotych rocznie. A więc instalacja około dziesięć kilowatów peak, myślę, że spokojnie możemy przyjąć, że w odpowiednich warunkach, tak jak tutaj, czyli instalacja ułożona w kierunku południowym, em, będzie kosztowała około trzydziestu pięciu tysięcy złotych. Oczywiście nie wchodźmy tutaj szczegółowo w cenę. Ona jest tylko brana na potrzeby tego filmiku. Mamy instalację, która kosztuje trzydzieści pięć tysięcy złotych. Mamy również dwa instrumenty finansowe, o których wcześniej wspominałem. Pierwszy, mój prąd, czyli trzy tysiące złotych i druga sprawa jest to ulga termomodernizacyjna, w tym wypadku siedemnaście procent kosztów inwestycyjnych. Biorąc pod uwagę procedury, w jakich zazwyczaj się to odbywa, pierwsze co musimy zrobić przed podatkiem dochodowym, przed ulgą termomodernizacyjną, jest odjęcie kosztów dotacji Mój Prąd. Czyli jak mamy trzydzieści pięć tysięcy złotych za instalację brutto, minus trzy tysiące złotych, wychodzi nam, że mamy już trzydzieści dwa tysiące złotych za instalację fotowoltaiczną. I od tego możemy właśnie odliczyć siedemnaście procent kosztów inwestycyjnych z podatku dochodowego. W tym konkretnym wypadku zapisałem sobie, żeby tutaj nie popełnić błędu, wynosi to około pięć tysięcy czterysta czterdzieści złotych, czyli w sumie wychodzi nam osiem tysięcy czterysta czterdzieści złotych, które możemy realnie odzyskać z takiej inwestycji. Skoro mamy już koszty, które możemy odzyskać, mamy również kwotę inwestycji. Po odjęciu wychodzi, że realna kwota inwestycji z dofinansowaniami będzie to dwadzieścia sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt złotych. Przyjęliśmy kwotę czterysta pięćdziesiąt złotych miesięcznie za energię elektryczną, w skali roku pięć tysięcy czterysta złotych. No i teraz prosta ekonomia. Jeżeli podzielimy dwadzieścia sześć tysięcy pięćset sześćdziesiąt przez pięć tysięcy czterysta złotych, wychodzi nam, że stopa zwrotu wynosi około cztery przecinek dziewięć roku. To znaczy, że stopa zwrotu będzie wynosiła około pięciu lat. Po tych pięciu latach zaczynamy tak naprawdę zarabiać pieniądze, ponieważ kwoty, która weszłaby w rachunki, my wkładamy do swojej kieszeni i możemy sobie swobodnie z tego korzystać. Więc czy instalacja fotowoltaiczna jest opłacalna, czy nie? Warto sobie samemu odpowiedzieć na to pytanie, aczkolwiek pięć lat stopy zwrotu przy aktualnych cenach za energię elektryczną, które, tak jak już wcześniej wspominałem, wciąż rosną, wydaje się dość rozsądną inwestycją.